Witamy w kolejnym odcinku naszego wideopodcastu Woda i Ryby – Partnerstwo dla Przyrody. Z nami jest Paula Skrzypczak, czyli reprezentantka Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu, badaczka, edukatorka z tego właśnie uniwersytetu. Witamy, Paula.
Witam.
I rozmawiać będziemy w tej naszej dyskusji na temat ekosystemów, w których żyją ryby. Jeśli ktoś jeszcze nie słuchał, to zapraszamy do odcinka, w którym mówiliśmy na temat samych gatunków ryb, jak one się kształtują na terenie Polski, jakie mamy różnice pomiędzy nimi, jakie są gatunkami inwazyjnymi i że nie jest to karp. A teraz porozmawiamy o tych miejscach, które te ryby po prostu bytują, czyli o akwenach, które w Polsce możemy spotkać. No bo to jest duża różnica, o której myślę, że laik może nawet nie pomyśleć, tak mi się wydaje, że inna ryba będzie żyła w jeziorze, inna będzie żyła w rzece. No to jeszcze myślę, że ktoś jest w stanie się troszeczkę domyślić, chociaż pewnie i nie każdy, ale różnice są też pomiędzy każdym innym tak naprawdę zbiornikiem zaporowym, stawem. Czym się różnią, może zanim przejdziemy do gatunków ryb, które tam żyją, te zbiorniki pod względem budowy, jakie jest ich rozróżnienie?
Jeżeli chodzi ogólnie o ekosystemy wodne, no to na pewno gdzieś tam każdy potrafi rozróżnić jezioro od rzeki. Natomiast wszystkie te ekosystemy wodne mają jakieś swoje charakterystyczne elementy. I zaczynając od jezior, czyli zbiorników śródlądowych, wodnych, które wypełniają obniżenie terenu, zwane misą jeziorną. I to jest taka struktura charakterystyczna właśnie dla jezior. I ogólnie mnogość parametrów, którymi można opisać jeziora, czy to długość, czy właśnie głębokość misy jeziornej, powoduje, że no jest ich ogromna różnorodność. Natomiast w przypadku jezior każdego z nich można wyróżnić dwie strefy. To są takie najczęściej wymieniane strefy, czyli strefę przybrzeżną, tak zwany litoral, oraz strefę głębinową, czyli profundal. No i to są takie właśnie elementy charakterystyczne dla wszystkich jezior. Pomiędzy tymi strefami możemy wyróżnić pelagial, czyli toń wodną. No i to jeżeli chodzi o takie elementy jeziora. Natomiast w przypadku rzeki, no to jest to ciek wodny, płynący oczywiście w wyniku działania sił grawitacji w wyżłobionym korycie. No i to jest właśnie takie charakterystyczne dla rzeki. Dodatkowo rzeka w porównaniu do jezior posiada bardziej dynamiczne koryto, większą różnorodność roślinności, w przypadku brzegu, czy też rzeki tworzą różne siedliska, jak na przykład starorzecza. Dodatkowo wyróżniamy biegi różne o różnej prędkości przepływu w rzekach. I tutaj mamy takie różnice między jeziorami. Jeżeli chodzi o taką bardzo, bardzo ogólną budowę jezior, no to tu rzek, no to tu możemy wyróżnić bieg górny, środkowy i dolny. Zaczynając od źródła, czyli właśnie góry, wyżyny, potem bieg środkowy, gdzie rzeka się rozszerza, rozszerzają się jej doliny, tworzą się zakola i kończąc na biegu końcowym, czyli na ujściach rzek, gdzie już tam woda wolniej płynąca z osadami no, kieruje się do ujść. Następnie mamy właśnie zbiorniki zaporowe i są to już sztuczne akweny. One powstały w wyniku budowy zapory i one łączą cechy jeziora i rzek, ponieważ możemy też tam wyróżnić strefę tej wody stojącej, a także strefę ujściową z tymi osadami, tak jak w przypadku właśnie rzek. No i jeżeli chodzi o elementy budowy zbiorników zaporowych, no to tutaj oczywiście podstawa zapora, która może być...
Nazwa wskazuje troszeczkę, że tam się może coś takiego pojawić, tak.
Tak. Aczkolwiek też nieoczywiste, ale no występuje zapora różnego rodzaju, czy to betonowa, ziemna, a także elementy towarzyszące. Wszelkie elementy, które pozwalają na modyfikację, na manipulowanie poziomem wody, czy też przepławki, które właśnie tutaj w zakresie tematyki ichtiofauny polskiej są bardzo istotne, ponieważ one umożliwiają no, przypłynięcie ryb przez taką zaporę i tym samym no, nie ograniczamy im szlaków migracyjnych. No i kończąc już na stawach, no i tu możemy wyróżnić stawy naturalne i sztuczne, jednak tutaj skupiając się typowo na stawach rybnych, no to są to narzędzia wodne, wobec tego nie można o nich mówić jako naturalnych akwenach. Są to zbiorniki sztuczne. No i stawy także tutaj możemy wyróżnić strefę brzegową, strefę denną, jednak taka klasyczna budowa stawu, no to na pewno dno stawowe, grobla, czyli wał ziemny, który otacza staw rybny i także elementy takie jak mnichy, które pozwalają na właśnie manipulację poziomem wody w stawie, no wszystkie kanały, które umożliwiają na doprowadzanie i odprowadzanie wody ze stawu. Więc tutaj mamy takie różnice od naturalnych zbiorników, kończąc na tych sztucznych.
Mhm. Wspomniałaś przy mówieniu o zaporach, o wątku, który mnie zainteresował.
miejsca, gdzie ryba może pomiędzy w tej zaporze się przemieścić. Jak to wygląda tak bardziej w szczególe? Bo wiesz, pytam o to dlatego, że kiedy widzimy zaporę, no to widzimy jej górę. Widzimy, że ona jest litą konstrukcją, która wydaje się, że niczego nie przepuszcza. A w tej chwili mi mówisz, że coś tam pod spodem jest. I to jest interesujące. Jak to wygląda?
Tak, niekoniecznie też pod spodem.
Okej.
Może ona być na takiej samej wysokości jak zapora. Przepławki mają różną budowę. Są przepławki, które umożliwiają rybom poruszanie się w sposób pionowy. Co ileś naście centymetrów, ileś dziesiąt centymetrów te ryby mogą się przemieszczać, czy no raczej w dół, jeżeli chodzi.
Czy to są takie tunele jakby pociągnięte w tej zaporze, tak?
Takie schody może bym bardziej to określiła w taki sposób, jednak zachęcam do zapoznania się, ponieważ no są różne rodzaje przepławek, więc gdzieś tam no jest to temat, który jest cały czas rozwijany ze względu właśnie na ochronę, ponieważ ryby reofilne, które no poruszają się tymi terenami, na których stawiamy zapory, no to największym dla nich zagrożeniem jest właśnie blokowanie tych szlaków, tak, blokowanie szlaków migracyjnych, więc no to jest też bardzo ważny temat.
Brak możliwości tego ruchu. Okej, no o tym się nie myśli, bo jednak jak się tego oko czasami wychwycić, nawet myślę, że zawsze wychwycić nie może, a warto wiedzieć, że coś takiego się tam kryje, jednak jest ta myśl przy budowie tego typu zapory o tym, żeby nie zaburzać tego ekosystemu.
Mhm.
I w sumie to mnie trochę prowadzi do pytania dotyczącego właśnie samej idei budowania zapór, bo to jest ostatnio dość gorący temat w dyskusji w Polsce, szczególnie w kontekście powodzi, które jakiś czas temu mieliśmy. Jak to wygląda pod kątem takim czysto naukowym? Po co te zapory są? Po co je się stawia?
No tak, no, ogólnie zbiorniki zaporowe, no i budowanie i stawianie tych zapor ma wiele funkcji i bardzo często zbiorniki zaporowe pełnią ileś funkcji naraz. No tutaj na pewno tą funkcją jest funkcja przeciwpowodziowa, jak pan wspomniał. No, zbiorniki zaporowe umożliwiają magazynowanie wody, która no, chociażby w przypadku intensywnych opadów no, musi być zmagazynowana, żeby nie doszło do tych powodzi w dolinach rzek. Aczkolwiek budowanie zapory to także tworzenie nowych siedlisk, tutaj właśnie bardziej pod kątem przyrodniczym, które no, umożliwiają bytowanie roślin, zwierząt. Aczkolwiek no, tutaj też bardziej pod kątem przemysłowym, no, ta woda, która jest magazynowana, może służyć do systemów nawadniania, czy w rolnictwie, czy właśnie w przemyśle. Dodatkowo oczywiście zbiorniki zaporowe to są miejsca rekreacji, czy to żeglarstwa, kajakarstwa, wobec tego no też Stawianie tej zapory no, umożliwia gdzieś napędzanie gospodarki turystycznej, aczkolwiek to jest raczej taki skutek uboczny, gdzieś tam bardziej się tutaj patrzy na to środowisko, na ten pozytywny wpływ.
Skutek uboczny.
No i oczywiście nie zapominając o energii, ponieważ ta woda przepływająca przez turbiny elektrowni wodnych umożliwia na produkcję odnawialnych źródeł energii. Wobec tego no, z jednego zbiornika zaporowego możemy bardzo dużo skorzystać.
Mhm. To jest w ogóle bardzo ciekawy temat. Zachęcam, jeśli ktoś się interesuje tego typu tematyką, bo o ile u nas w Polsce to jeszcze nie jest jakiś specjalnie duża gałąź, tak większość gospodarki Brazylii stoi z tego, co pamiętam, na właśnie przemyśle, na energetyce wytwarzanej z wody. Więc wydawałoby się, że taka poboczna część energetyki i w ogóle gospodarki, no nie wszędzie.
Mhm.
Nie? Są miejsca, w których po prostu to jest tak naprawdę podstawowy element składowy całego systemu. Jeśli chodzi o te zapory, chciałem też jeszcze dopytać, bo mówimy o tym, że one są budowane, żeby zabezpieczyć nas troszeczkę przed skutkami gwałtownych zjawisk pogodowych. Natomiast czy mamy możliwość dużej regulacji tego, jak to wygląda w takim zbiorniku zaporowym, jeśli chodzi o stan wód? Czy my to możemy faktycznie w elastyczny sposób dopasowywać, że kiedy mamy okres suszy, to nie wiem, ta woda jest do jakiegoś stopnia spuszczana. Ile jest spuszczana? Czy to można faktycznie tak zrobić? Czy to jest na tyle elastyczne?
Znaczy, musi być elastyczne, inaczej właśnie zbiorniki zaporowe nie pełniłyby tej funkcji.
Słusznie.
Wobec tego tak, jak najbardziej ten poziom wody jest kontrolowany. Występują właśnie w każdym zbiorniku zaporowym specjalne elementy takie techniczne, które umożliwiają właśnie manipulację tego poziomu wody. Więc mam nadzieję, że w jakiś sposób odpowiedziałam na to pytanie, ale tak, no jak najbardziej. Tutaj możemy manipulować i to jest główne właśnie, z czego korzystamy w przypadku tutaj ochrony przeciwpowodziowej.
Tak, jasne. Mamy odpowiedź na to, dlaczego budujemy te zbiorniki. Odszedłbym od tych sztucznych akwenów, żeby jeszcze troszeczkę porozmawiać na temat różnic zasiedlenia przez te zbiorniki różnych gatunków, bo mówiliśmy o jeziorach, mówiliśmy o stawach w przypadku tych dwóch rodzajów zbiorników sztucznych i naturalnych. Czy to też ma znaczenie dla ekosystemu, który tam zamieszkuje w tego typu zbiornikach? Czy to jest zbiornik sztuczny, czy to jest zbiornik naturalny? Jakie to ma znaczenie przede wszystkim?
No to tak, no zbiorniki sztuczne, stawy rybne, hodowlane, czy to właśnie ziemne, czy stawy betonowe, No, są budowane, tworzone na cele gospodarcze. Wobec tego no, utrzymywane są tam gatunki i sama budowa i elementy będące w tym stawie są dostosowane pod preferencje danego gatunku. Wobec tego jak mamy stawy ziemne, w których głównie utrzymujemy karpia, no to tam są zapewnione warunki pod kątem chociażby dostępu do pokarmu naturalnego, ponieważ jest to gatunek, który jest utrzymywany albo w pełni, albo częściowo właśnie na pokarmie naturalnym, jego produkcja. A z drugiej strony mamy stawy betonowe, w których no, utrzymywany jest pstrąg tęczowy, drugi najważniejszy gatunek pod kątem gospodarczym w Polsce. No to tam musimy zapewnić stały przepływ wody, no i wodę trochę o niższej temperaturze, bardziej natlenioną na pewno niż w przypadku stawu. Wobec tego no, raczej są tam gatunki, które my chcemy, żeby były, ponieważ chcemy mieć z tego korzyść gospodarczą. Możemy oczywiście w przypadku stawów rybnych stosować polikulturę i wzbogacać środowisko tego stawu o gatunki towarzyszące, na przykład ryby z rodziny karpiowatej, jak właśnie lin czy karaś pospolity albo amur biały, też ryba bardzo często wykorzystująca jako kontrola rozrastającej się roślinności w stawie. I tak.
I to są te gatunki, które możemy po prostu mieszać, bo rozumiem, że te stawy nie są jednokulturowe często, tylko właśnie mogą być w jakiś sposób wzbogacane.
Tak, mogą być, to już w zależności od celu, ale no mogą być albo jednogatunkowe, albo właśnie z naciskiem na jeden gatunek, gdzie zastosowana jest polikultura w ramach takiego wzbogacenia po prostu.
Czyli amur w stawie jest tym, czym jest koza na pastwisku, tak? Że <laughs> dba o to, żeby zielenina się za bardzo nie rozrastała.
Można tak powiedzieć.
Mówiliśmy o zbiornikach, o zbiornikach zaporowych, o stawach, o jeziorach i o rzekach. Mówiliśmy o tym, w jaki sposób ryby różnią się w tych poszczególnych zbiornikach. A czy troszeczkę być może cię zaskoczę, wychodząc spoza tego tematu, bo umawialiśmy się na rozmowę o rybach, ale jaki to ma wpływ na cały ekosystem poza rybami? Bo no, ryby są oczywiście jednym z elementów łańcucha pokarmowego. W jaki sposób całe otoczenie tego łańcucha, w którym są właśnie ryby, ma wpływ na przykład postawienie takiego zbiornika zaporowego na to, co dzieje się wokół tej przestrzeni? Pytam o to, bo akurat ten wątek zbiorników zaporowych jest dla mnie szczególnie interesujący, no bo to jest sztuczny, wielki twór, który człowiek stawia w jakimś określonym miejscu, które sobie wymyślił, który dla mnie jako laika ma no, niewyobrażalne skutki w wielu różnych obszarach ekosystemu na wszystko, co go tak naprawdę otacza, nie tylko na to miejsce, w którym ten zbiornik jest. Myślę od razu o Akurat to nie jest zbiornik zaporowy, ale o z naszej okolicy kopalniach w Koninie, które są w tej chwili częściowo zalewane, w których powstają ogromne jeziora, których wcześniej tam nie było. I stąd to moje pytanie, trochę jest przydługie, przepraszam. Jaki wpływ ma powstanie takiego nowego zupełnie zbiornika, czy zaporowego, czy właśnie sztucznego jeziora, na całe otoczenie, nie tylko na ryby, które tam się znajdują?
No, dopóki no, jest to w sposób kontrolowany, jest to no, powstanie takiego zbiornika no jest, oczywiście wymaga pewnych monitoringu danego środowiska, czy w ogóle jest tam możliwe i czy można tam postawić taki zbiornik zaporowy. Jednak my się skupiamy tutaj właśnie na przyrodzie i tak oczywiście zwiększa się bioróżnorodność w samej tej wodzie, no, powstaje nowe siedlisko dla ryb, które no, mogą bytować właśnie w tej strefie stojącej wody, aczkolwiek no, tutaj bioróżnorodność się zwiększa i powstają siedliska też dla zwierząt, które otaczają ten zbiornik, chociażby coś, co może nie jest koniecznie dla nas korzystne, ale zwiększa się populacja na pewno ptaków rybożernych, no bo właśnie żerują na tych zwiększającej się populacji ryb w danym zbiorniku, tutaj czy to kormoran czarny, czy czapla. No dla nas negatywne działanie.
Czapla bardzo pięknie śpiewa.
Pięknie, aczkolwiek kormoran, no tutaj jeżeli chodzi o gatunek rybożerny, no to największe straty są ponoszone. Znaczy, no, my też za to gdzieś tam płacimy i to jest dla nas też istotne, żeby ta równowaga jednak była utrzymywana. Aczkolwiek dla osób, które właśnie sobie cenią zwiększanie bioróżnorodności, no to tutaj zwiększenie populacji tych ptaków rybożernych, plus użyźnienie terenów blisko właśnie, czy to właśnie ten Konin, o którym pan wspomniał, to są też zbiorniki wodne, które, będę cały czas się skupiała na rybach, przepraszam bardzo, ale gdzieś tutaj najbliżej mi do tego tematu i tutaj najwięcej mi przychodzi do głowy w tych zbiornikach konińskich na przykład jest większa efektywność rozrodu płoci, ponieważ no, jest to gatunek, który zresztą jak większość ryb jest bardzo wrażliwa na temperaturę wody pod kątem rozrodu.
No jasne.
No i tam ta woda jest trochę cieplejsza, wobec tego no, efektywność tego rozrodu płoci jest wyższa, więc tu na pewno jest wiele korzyści. No jesteśmy, no to są początki tak naprawdę to cała ta gospodarka pod kątem zbiorników zaporowych się rozwija i myślę, że tutaj bardzo dużo zobaczymy pozytywnych skutków na przestrzeni dłuższego okresu czasu, od momentu postawienia takiej zapory.
Paula Skrzypczak z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu była naszą gościnią. Dziękuję ci jeszcze raz, Paula. Dziękuję pani, bo panowaliśmy sobie przez tę rozmowę, więc dziękuję pani badaczce, pani edukatorce za tę rozmowę. Dzięki śliczne.
Dziękuję bardzo.
A my słyszymy się w kolejnych odcinkach naszego wideo podcastu. Serdecznie na nie zapraszamy, bo jeszcze mamy kilka tematów przygotowanych.